Ferdek, Waldek i Boczek grają w karty. Nagle Waldek przypadkowo zrzuca radio z krzesła. Po naprawie zaczyna nadawać dziwną stację. Później przychodzi do mieszkania Kiepskich mężczyzna przebrany za księdza. Okazuje się, że jest to porucznik Wichura, którego głos można było słyszeć w radiu. Ferdek i Waldek narobili sobie kłopotów, ponieważ słuchali, co mówili porucznicy. Tymczasem na korytarzu znajduje się porucznik Szydło, przebrany za zakonnicę, który mierzył do Paździocha z pistoletu. Tymczasem porucznik Wichura obgaduje Ferdka i Waldka, nazywając ich idiotami. Wydaje im się, że kiepscy są agentami. Ferdek, Waldek i Boczek grają w karty w pokoju. Ktoś puka do drzwi. Przychodzi święty Mikołaj, za którego jest przebrany porucznik Wichura. Przynosi im pluszową małpkę, w której jest zainstalowany podsłuch. Tymczasem porucznik przynosi informację porucznikowi Szydło. Dochodzą do wniosku, że Ferdek i Waldek są durniami. Podczas gry w karty Ferdek i Boczek zaczynają się kłócić. Słyszą to porucznicy, dlatego jakiś czas później do mieszkania Kiepskich przychodzi Sonia, urocza i ładna kobieta. Jest przebrana za listonoszkę. Ferdek i Waldek rozmawiają z nią w pokoju. Ciągle się w nią wpatrują. Przychodzi też Boczek z dwoma zgrzewkami piwa. Ferdek, Waldek i Boczek z kobietą piją w nocy piwo i rozmawiają. Gdy Sonia zasypia z powodu wypicia wielu puszek piwa, Boczek wynosi ją. Soni spada peruka. Następnie porucznicy myślą, że kiepscy pozbyli się Soni, sądząc po tym, iż jej peruka leży na podłodze. Do kuchni przychodzi porucznik Szydło z pistoletem. Porucznik jest załamany, że kiepscy pozbyli się Soni. Ferdek postanawia go uspokoić. Porucznik Szydło mówi, że cała akcja zostaje odwołana. Następnego dnia Ferdek i Waldek są odznaczeni medalami. Tymczasem przychodzi list od prezydenta, który w swoim liście gratuluje Ferdkowi i Waldkowi wzorowej i obywatelskiej postawy.